Tonight, my head is spinning.
Hello guys, witajcie w trzecim odcinku bitwy World of Tanks. No, jak na sam rzut oka mamy, <clears throat> przepraszam, czołg AT-15A, czołg premium, niszczyciel. Wedle mnie bardzo fajny. Widzimy 48% szansy na wygraną. To jest oczywiście, by to powiedzieć, po bitwie, to jest powtórka z, powiedzieć, na World Replays, Wotem Replays, jakoś tak. Tego nie znajdziecie, bo nie wrzucam tam, bo moim zdaniem się nie opłaca. Wracając. Mapa jak chyba to jest Ruinberg w płomieniach, bardzo fajnie. Jeden na akademiki. Widzimy, że jedzie tu nas raz, no będzie chyba około nas tu już 6 czy 7 nawet. Bo wszyscy pojadą tam w miasto i zobaczcie, jak ten czołg bardzo fajnie umie rykoszetować. No, zdradziłem wam, rykoszety to jest, jakby to powiedzieć, chluba jego. Tu już w tym momencie, bo pamiętam wszystko wczoraj, co ja tutaj tak mówiłem, bo siedziałem wtedy na TS-ie, się w klanie Bebr, czyli bracia piwa, jeden frak, jeden browar. Zapraszam do klanu, oczywiście wymagane 18 lat. Tam chyba jest od szóstego czołgu, szósty tier, czy tam czwarty, wiadomo, to można skrócić. Kluczem właśnie nasz jest wiek, nie liczy się jakiś wielki ten. Widzicie, mam 1 kabita, mam 609, no wtedy miałem ponad 418, jak doszłem. To wedle mnie jest dobrze. No i tu już się zaczyna cała zabawa. Patrzcie, nietrafiony, nie, rykoszet. Patrzcie, rykoszet, rykoszet. Nietrafiony z mojej strony, rykoszet. I zobaczcie to. Wielkie skupienie i kolejne dwa rykoszety. A ja już trafiam. Tylko że to jest szósty tier, no każdy powie, co on tam chce porównywać, szósty tier do siódmego, no. Ale patrzcie, że ich było dwóch. AT8 ma mniejszy wizjer, a Stuk 3 trochę nie ogarnął, o tak. Stuk chyba jest żółty, tak samo jak, no, AT8 jest też żółty. No, widzimy, piękne sety mają, nie? Waka bitew. Widzicie, nabijam sobie damage'a, 6 strzałów, 908 damage'a, już kolejny. Last hity tu wchodzą po Do 150, 180. Zaczyna się od 100 do chyba 200. Do 190, tak jest. I to jest teraz mój błąd, który zrobiłem. Nashrom. I patrzcie, chciałem tu dojechać i mówię, a będzie pewnie zajęty. Patrzcie. Nashron, kolejny rykoszet. Tu już nie mogę w niego trafić. VK mnie cały czas truje. 3001P, silnik, gąsienice uszkodzone. No, czekamy. Idziemy, naszą kolejny rykoszet. Stuk już tu, klasyczny błąd. No, idziemy, trochę mi hapsów zabrał, ale tu już następne wchodzi damage. Patrzcie, gąsienica jest naprawiona. Nashrom, Nashrom i co chwilę będzie naszą, także go zniszczę. Będę miał jeszcze tylko 3 kile, ale no co? Trudno się mówi. I teraz będę miał, już mogę zdradzić, 15 strzałów, bo by to powiedzieć, tej gary nie będę miał szansy na dobić, bo zaczął mi bić Hellcat i co tu mamy jeszcze? VK, co Hellcat chyba go ubije. I patrzcie, dojeżdżam tutaj do rogu i patrzcie, co Tiger odwala. Nie wiadomo, dobra, mówię, a Cromwella tam, pierdol. Bez skupienia. Cały strzał. I zobaczcie teraz. Gąsienica zerwana, nie? Nie miałem naprawy, bo się tu nie opłaca ten czołgu. No to przeważnie ten czołg jedzie w mieście, jedzie się takie właśnie miasteczka. Można wytrzymać, jakby to powiedzieć, zerwać mogą wam gąsienicę i możecie ten. No i patrzcie, no tu już klasyczny błąd, bo wyjechał. Jeszcze dwóch naszych padło. Dobra, to jest jedna powtórka. No, mogę wam teraz zdradzić, jakie te były. To jest pancerny, strzelec wyborowy, opanowany. Chyba był rozpruwacz jeszcze, a stalowa ściana już to jest na pewno. I co jeszcze było? No wiadomo, tam 80 tysięcy kredytów. Dzięki tym 80 tysięcy kredytów odzyskałem T26E4 Super Pershing, ale to w następnej powtórce. No i wiadomo, wioska razy 2, 3000 expa. Dobra. Zobaczyłem w następnej powtórce. Dobra, jesteśmy w drugiej powtórce. Czołg, znowu AT 15A, no już waloru wam jego nie będę mówił. Ta sama mapa, tylko już nie w płomieniach, tylko Ruinberg zwykły. Ósme tiery. Tak go wrzuca, czasami może wrzucić was na dziewiątki, ale wierzcie mi, testowałem ten czołg właśnie na skalę Bebr.
I dla mnie to jest czołg idealny na dziewiątkach, bo Jagdtigera przebijecie bez problemu. I tu będzie właśnie można z przeciągiem Jagdtigera zobaczyć z Ferdinandem. No wiadomo, dolna płyta, nie no, gdzie miałbym się inaczej wbijać. A zobaczycie, jaki ten czołg umie robić pogrom na ósmych tierach. No, dużo nie zrobię damage'a, ale jakiś będzie. Która jest godzina, żebym ja wiedział jeszcze? 17:36. Dziś 20 minut obróbki. Dobra, jedziemy dalej. Widzimy, no, masa osób pojechało w akademiki, mało osób pojechało w miasto. No, nie mogę, mogę wam powiedzieć nasze zakończenie, porażka, ale nie mogę wam zdradzić jak. No, dobra. Widzimy AT-15A. Jak już powiedziałem wcześniej. I AT-15 zwykłe. No i teraz każdy powie, no to ma pogrom, no i jego wyższa, jakby to powiedzieć, ewoluacja, czy jakoś tak. Ale wiadomo, ja jestem Dodge, nie? Jestem w miarę graczem, umiem wykorzystać atuty mojego czołgu. Jakie są, jakbym był na przykład, nie wiem, T50, 5916, to bym umiał wykorzystać. Teraz patrzcie, co robię AMX-owi. Patrzcie, bez skupiania, jeden strzał. No już kolejnego nie udało mi się wklepić. A tu mówię, a wycofam się w T69 będę strzelał. I widzimy, AT-15A, rykoszet, koło działa. Gdzie on ma lepszą penetrację. No, każdy powie, no dobra, ale to był łut szczęścia, że udało ci się zrykoszetować. Teraz każdy powie, dlaczego on właśnie cofa się do tego chiri. Tak się powinno mówić, chiri. Z tego powodu, że nie wiedziałem, czy on będzie jechał, zastąpi mnie. Potem wiadomo, pomóc, ale widzimy już, Ferdinand jest gryziony, a AMX jest tylko na strzał. Idziemy typy 59. I za chwilę wyświeci on mi AT-15A, bo już wyprzedzam wszystko. Widzimy kolejny rykoszet. Gdzie? No pokażesz mi? O, tu. Gdzie powinni mnie przebić. I patrzcie, jeden strzał. Drugi strzał. No, już drugi nietrafiony. I patrzcie, udaję strzał. Nie wiem, czy przebiłem, czy co. Ale już te typy 59 ściąga. Mogę wam zdradzić, 1000 damage'a będę miał. Jeszcze tak około, bo jak patrzyłem, to dziś tyle było. I patrzcie teraz to. Bez skupiania. No trochę skupić trzeba jednak. Oddał strzał, ale mówię, no nie opłaca mi się.
Patrzcie. No to jest, zrobię jak to miałem wtedy. Patrzymy. No. T29, klasyczny błąd. Wystawił tyłek. I co teraz odwali? Wiadomo. I patrzcie. Rykoszet. Każdy mi powie, co, jak? Czy tak pewnie przeżyjesz? O, chciałem pokazać wam w mieście, jak to było, ale musiał paść. No, nie trafiłem, kolejny rykoszet. A mogłem jechać pomóc tym jak tej growie, ale wtedy by T29 właśnie T69 by mnie gryzli, jakby tak można powiedzieć. No, dla mnie T29 było wielkim błędem, co on odwalał. Dał mi się, by to powiedzieć, strzał dać w niego. Dla mnie był wielką frajdą. I patrzcie, T69, pierwsza pestka, która we mnie weszła. No ale to nie jest koniec strzałów od T69, no tu już nie wiedziałem, czy się wychyli, czy nie, ale wiedziałem, że jak Pantera mi pomoże. No i teraz patrzcie, nastawia się pięknie. Strzał, nie ma, do widzenia, żegnam. Ja na ten czołgu nie, no, ja praktycznie nie korzystam z takiego, wiecie, mocnego skupienia. Tam chyba 100 ileś razy jest, tam 30 ileś. A już widzicie, kapują. Mówię, a tam przegrana, bo tam tylko trzech jest, chyba czy dwóch było w mieście. Się nie będę już tym zatrudzał. No i T26 akurat w tym momencie padnie. No od Indian PZ-a. Wielkim fartem. No i widzimy T69. Ja już wtedy jeszcze go nie widziałem. Dopiero teraz go zauważyłem. Po prostu tu już się wcześniej na tych powtórkach mi wyświetla, no. I co teraz mam zrobić? Patrzcie, jeden strzał. Mówię, ej, już padnę. I patrzcie teraz to. Gąsienicę mi uszkodził. Chciał mnie rozwalić, rozwalił mi gąsienicę. Gąsienica przyjęła strzał i to jest bardzo fajne w tym czołgu, bo tu nie wiadomo, gdzie jest, jakby to powiedzieć, inna ostrona gąsienicy. No i cóż, 9 sekund. Tylko zdążymy rozwalić T69. Patrzcie, oddałem strzał. Nie zdążyłem. Porażka. Idźcie. Teraz dopiero był trafiony. 1170 damage'a. No porażka ponad znowu 80 tysięcy expa. Kurde, nie expa, kasy, przepraszam. 1300 expa opanowany. Stalowa ściana tu już nie mogła być. Był strzelec wybuchowy, strzelec pancerny. I to chyba czołgista snajper jeszcze. Ale to tyle na dziś. Ja się teraz biorę za renderowanie i wrzucanie na YouTube. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.